Witam was bardzo serdecznie z tej strony Osy, a to jest deadtubbies 2 The Zone. Dokładnie. Dziś będziemy sobie dalej przychodzić z powodu takiego, że poprzedni odcinek był taki sobie, nie przeszliśmy zbyt dużo, a już dzięki poradnikom na YouTubie już wiem, jak przejść dalej. <laughs> Więc mam nadzieję, że teraz zostawisz łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, a my jedziemy dalej. Znaczy, wiecie, dalej. To dalej lecimy chapter 1. Tak, jestem sure. Możemy jechać dalej. Nie wiem, jak youtuberzy robią to, że sobie ekran rozjaśniają w grze. To jest po prostu kosmos dla mnie. Nie wiem, może mają bogatszą wersję z Deadtubbies. Wkurza mnie fakt, że ta gra nie jest dopracowana, jest bugująca, jest ciemna i w ogóle. Był ten wybuch, Teletubbies się mnie przewróciły. Mam nadzieję, że się wytłumaczą tym, że mnie przewróciły, bo było to niegrzeczne. Po pierwsze, już wiem, co zrobić, kiedy dotrę do tego. Najpierw musimy iść do tego faceta, który właśnie sobie przebiegł. O nie, co się stało? O Jezu. O, właśnie tu jest. Chodźmy do tego faceta. Dobra. On tu sobie gada. Nie, nie, proszę mnie, zabijaj mnie, odejdź ode mnie, tym. <laughs> Spokojnie, ja chcę ci tylko pomóc. Dobra, skończyliśmy z nim gadać, później do niego wrócimy, kiedy zapalimy światłość. Dobra, teraz naszym zadaniem jest udać się tam na dół, gdzie była latarka i tam jest skrzynka z Electrination, czyli którą przegapiłem w ostatnim odcinku, bo nawet nie wiedziałem, że coś tam takiego jest. Że ktoś kompletnie mógłby coś tam takiego ustawić. Muzyczka robi się straszniejsza. Mam nadzieję, że nikogo tu nie będzie. Dobrze, mamy latarkę. Bierz literkę. I tu gdzieś powinna być skrzynka elektryczna. Pyk, parkier. I jest ta skrzynka, to jest ta skrzynka. Konkretnie. I tu powinna być gdzieś taka dźwignia. O, tu jest właśnie to. O nie, nic się nie stało. Czyli musimy teraz do niego wrócić, do tego... What the hell, co się stało? Halo? Nieważne, trzeba teraz wrócić do tego pana, ale my jesteśmy szybcy, normalnie speedrun. I do tego momentu oglądałem. Do tego momentu, kiedy do niego podeszliśmy, to już przestałem oglądać, gdyż nie chciałem sobie spoilerować. Tak, bo on tu jeszcze siedzi. Panie Teletubisiu, jesteśmy z nowinami. Fakty o godzinie 19. Bo chciałem włączyć prąd, ale ty jako jedyny przetrwałeś, co? To dobrze. Musimy znaleźć terminal link part of complex. Musimy znaleźć ten kompleks cały z energią, żeby włączyć prąd. Dobrze, chodźmy. No to chodźmy szybciej. Szybciej! Nie ma czasu! Left mouse. Halo, idziesz pan? Halo? Bo tak jakby dostałem instrukcję, żeby cię, panie, przywołać. Co się znowu od Janie Pawliło? Ciekawe, czy włączyłem mikrofon.
Tak, wyłączony jest. Ej, no co jest? Chodź! Mam cię pobić czy coś? Chodź. O, idzie! Chodź. Dobrze, chodź, chodź, chodź. I teraz biegiem, bo wiesz, że baterie są drogie w tym świecie. Kurde, jak tu jest ciemno. Muszę tak ten, bo tu kompletnie nic nie widać. A ten idzie? O! Jak się go wystraszyłem. Dobra, teraz tu. Tu na tego teletubisia nie przejmuj się, on zginął śmiercią tragiczną. Teraz są jakieś pudełka znowu. Boże, po co ktoś dodaje takie pudełka bez sensu? Tylko się zatknąć można i tyle. Dobra, jesteśmy. Udało się, możemy włączyć. Włączyliśmy energię, super. O! <laughs> Jak fajnie krzyknął. Takie. Aaaa! Dobrze, mamy energię. Ło, w końcu. A gdzie ten potwór? O nie! O nie, co mu się stało? No to smutne niestety. Stało się. A teraz co? Bo do tego momentu nie oglądałem. Mam nadzieję, że go tu nie będzie. Pip! Coś się tu stało niedobrego. Tutaj coś też było. Coś... Jakąś kartę miał koleś tutaj. Właśnie, on ma kartę. Ale nie można wziąć. Dobrze, idziemy w takim razie. Mamy światło, więc nie potrzebujemy jakiś tutaj... Kurde, na ten dym chyba musimy uważać, ale nie jestem pewien. Tutaj. Znowu jesteśmy w punkcie wyjścia, wy to widzicie? I on stąd nie wyszedł. Może trzeba iść prosto. Kurde, no chyba jednak nie. Trzeba się wrócić, ale gdzie? Przynajmniej jest światło. Tu coś jest. Tutaj coś się dzieje. A tak, to musimy otworzyć. O Jezu, jakie dźwięki. Dobra. Jezus Maria, jakie dźwięki. Tego się nie spodziewałem po tej grze Slendy tu dupiś. Otwieramy. O! O Jezus Marian, to ten potwór. Halo?
O Jezus, jaki brzydal. Dobrze, idź sobie. A jakie dźwięki wydaje, ty. Dobra, idź, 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 idź! Idź ty! Bo bateria mi się zaraz skończy. Idź dalej. Idź dalej. Idź dalej. O! Biegnij! Biegnij! Aaaa! Co to jest? Chyba nas zabiło. O! Jezu, mamy checkpointa, nie wierzę. Co? I nie mamy latarki? <laughs> Ale super. Ej, skumajcie to. Bracken latarka, nie? Halo. Dobra, ale wiecie, latarka. Ej, bo ja latarki nie mam, serio? Do dupy trochę. Ej, no co jest? Co jest? Zginąłem. Ja nie wierzę w to. A gdzie jest latarka moja? Precz mi z drogi, Hanka. Kurde, zabrali mi latarkę. I z czego teraz będę strzelał? Dobra. To od tego dymu chyba zniknąłem, chciałem powiedzieć. Zginąłem. Dobra, nie przejmujmy się tym. Trzeba znowu tam iść. Bez latarki, super. Na pewno coś będę widział teraz. Inteligentne rozegranie twórcy gry. Dobra. Może tu będzie jakaś latarka. Flashlight. No a co są te straszne dźwięki? A tu jakaś latarka? Nie. Nie, bo ktoś się wygłupił i mi zabrał latarkę. Ej, ale nie widzę tego krwawego potwora. On tu stoi? Tak, stoi. Ej, bo ja go nie widać. Chyba musimy go jakoś ominąć. Dobra, ominęliśmy go. Tylko problem jest jeden. Gdzie ja mam teraz biegnąć? Tędy? The beep, damn it, the last chance to escape. To ale gdzie ja mam uciekać bez latareczki? O kur...
Tu ten potwór. I co ja mam tu zrobić? Latarka! Co ja mam tu zrobić bez latarki, wy mi powiedzcie? To a tu coś jest. Czy uda nam się zbagować? Latarka! A bo tu drzwi były. Dobra, nieważne. Tu jest latarka. Tutaj gdzieś powinna być latarka na dole. Potrzebujemy karty, super. A gdzie ja tą kartę znajdę? Bo tak jakby ten gościu latarkę by mi dał, bo tu jest latarka widzę. Ale ta gra jest niedopracowana. Musimy znaleźć jakąś kartę. A jak mam niby wrócić, jak ten potwór tam stoi? Mam przebiec przez to? Nie no, to jest... A jak mam się, przepraszam, wrócić? No tędy nie mogę. Nie rozumiem tej gry. Dobra. To nie ma sensu. To był Ostry. To był Deadtubbies. Jak sami widzicie, no po prostu ta gra jest dziwna jak dla mnie. Ta gra jest dziwna. Jeżeli chcecie więcej gier, zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Do następnych odcinków. Cześć!